Siemaneczko!
Hejka!
<laughs> Witamy Was z Karpacza. Dzisiaj będziemy nagrywać pierwszego vloga na nasz kanał.
Żeby nas nikt nie rozjechał.
Przed chwilą dojechałyśmy w sumie, dobę mamy od szesnastej, więc od razu idziemy na Śnieżkę.
Tak, więc teraz idziemy na górki.
Widzimy się potem.
Potem, nara.
Dobra, jesteśmy na żółtym szlaku, niby słonecznikowym i niby mamy dojść na polanę i tam chyba będziemy zmieniać szlak, ale jeszcze nie wiem, poczekamy na tabliczki.
Na razie to y, od godziny ustalamy, gdzie mamy iść, także jest dobrze.
Tak, a chcemy w sumie dojść na, do Samotni, na staw mały, więc e, no.
<laughs> Nagraj tych lamusów.
Tutaj ktoś już się zmęczył, proszę bardzo. I ogólnie cały czas w sumie idziemy obok rzeki? Od, no, rzeka, nie?
No, rzeka chyba jakaś. Tu są w ogóle cały czas te ujścia jakieś, tak?
Obok rzeczki, więc cały czas tak, mamy ujścia po drodze, więc cały czas szumi nam.
Do picia wody czy coś tam jakieś.
Także, także spoko.
Szumi
Nagrywam.
A, okej.
Proszę bardzo, prowiant, prowiant na wyprawę.
Prawdziwego harcerza, kurwa.
Dalej, chodźcie.
Jak chcecie wchodzić na Śnieżkę, potrzebujecie piwko, potrzebujecie krótki rękawek, bo jest cholernie gorąco i pot z dupy leci. I potrzebujecie y, kompana do fajnych zdjęć.
A oto egzemplarz dzikiego zwierzęcia w swym naturalnym środowisku. Sandra, co robisz? Powiedz.
Nie wiem, moczę ręce, bo mi gorąco.
Steven, idź, jakby to nie był, to było nic.
Jakby to było nic, kurwa. Chodź, damy radę. My ze wsi chłopaki i baby.
Postój numer dwa dla leserów. Sanderka zapierdziela.
Miało być fajnie.
Tylko silny egzemplarz przetrwa.
Idziemy sobie, co niektórzy nie idą. I jakby został nam kilometr do Samotni. A z Samotni potem jeszcze idziemy na Śnieżkę.
To już jest
Sandrze się spociły, spociły cyce. Co zrobić?
Ogień!
Ogólnie jak Sandra się dowiedziała, że na Śnieżce jest śnieg, to biednego Marcina e, nastraszyła. I Marcin przygotowany na e, mrozy wziął czapkę i szalik i rękawiczki. A jest tak gorąco, że to jest hit. Ale śnieg jest nawet tutaj po drodze, jak idziemy śnieg, więc można się schładzać.
Tego lodem. O, zajebiście.
<laughs> Ogólnie mamy jeszcze dziewięćset metrów do samotni i do stawu. Tak mi pokazują gogle. I teraz mamy cały czas drogę w śniegu. I się mega ciężko idzie. Jej, wreszcie wyszłyśmy na... Na co? Na grunt, który nie jest głupim śniegiem.
Aha, bo to już nagrywasz.
I jesteśmy gdzieś nie wiadomo gdzie.
Jebać góry.
I teraz chyba tam musimy iść dalej. Dobra, jesteśmy na e, małym stawie. Sanderka tutaj e, robi za fotografa. Tutaj jest e, ten najstarszy, jakby, nie wiem, pensjonat, czy jak to tam się nazywa. Warto wejść ładnie, naprawdę.
O Jezu, <laughs> my właśnie wracamy z kotła Małego Stawu. I teraz tą samą trasą, którą tu przyszliśmy, wracamy.
W sensie nie całą, tam do tego...
No, do połowy tam, do tego, tego domku, nie?
Do tej polanki, co tam widzieliście wcześniej.
No i będziemy szli do góry, żeby wejść na Śnieżkę. Także e, mamy dwie marudy, które idą z przodu, którym się nic nie chce, ale nie poddajemy się i wejdziemy, nie?
Tak, wejdziemy.
No. <laughs> Zwłaszcza, że ja raz w życiu byłam na Śnieżce, ale to jak miałam pięć lat, także już nic nie pamiętam, fajnie by było tam wejść. I kurde, <laughs> oby się to udało.
Wróciliśmy pod tą strzechę akademicką, tak to się nazywa, i jakby, żeby iść na, te, na ten staw mały, to trzeba iść tam. To jest niebieski szlak, a tutaj doszliśmy stamtąd i to był y, żółty szlak. Żółtym szlakiem szliśmy. W drodze na Śnieżkę, proszę Państwa.
Ja mam dość.
Ja już mówiłam Sandrze, że jakby jedyny y, fajny moment, jak się tutaj idzie, to jak mi wpadnie przypadkowo śnieg do buta, to wtedy mam taką ulgę, <laughs> takie ochłodzenie.
No, gorąco, kurwa. Strasznie tutaj.
No ale trzeba iść, trzeba iść.
Dobra, my jesteśmy teraz w Domu Śląskim i tak, przerwę w iściu.
Mamy przerwę.
I mamy tak nogi całe mokre, że to jest jakaś masakra.
No, jeśli planujecie jechać do Karpacza w maju, to weźcie buty na śnieg.
To to jest średni pomysł. No, wszystko jest przemoknięte i będziemy sobie zaraz jedli.
No, w sumie jedliśmy w maku śniadanie. Idziemy sobie właśnie na Śnieżkę tą najgorszą już trasą po całą górę. I ogólnie to był błąd, że się zatrzymaliśmy na żarcie, bo teraz tak nam się nie chce. Masakra jakaś.
A na tym żarciu tam byliśmy, nie?
Ale...
O, tam. No. Przejebane, nie?
Ale widok ładny jest.
No. Ładny, ładny. Dobra, więc my nie wejdziemy dzisiaj na sam szczyt, dlatego że
No zostało nam w sumie mało, bo... Pokaż tam do góry. Tam, tam kawałek.
zostało w sumie chyba niewiele.
Tylko tam już zaczyna się y, śnieg.
I jest strasznie stromo, jak widzicie, tam ktoś się prawie... No. Można się wywalić tam bardzo, bardzo mocno. <laughs> No. Także nie będziemy tam wchodzić, bo jest trochę niebezpiecznie, a my mamy buty e, <laughs> adidaski, kuźwa.
No. Takie nie, nie przystosowane jakby do śniegu, tylko no.
No, więc mogłoby się to skończyć różnie.
No a poza tym stwierdziliśmy, że i tak jakby widok będzie podobny do tego, co tutaj jest, więc nie ma sensu narażać się.
Tak. Dokładnie.
Znaczy no trochę szkoda jakby, bo chciałam wejść, już blisko było, więc...
Bo już blisko też jesteśmy, no. Ale nie, lepiej nie, nie wchodzić.
Ale pokażę wam jeszcze widok tutaj z tego punktu, w którym jesteśmy, bo ten jest też
Wracamy już do naszego apartamentu. Idziemy czarnym szlakiem, który jest dość stromy.
cały w śniegu.
Tak, także dalej. Ogólnie to mieliśmy wybrać krótszą trasę. Ta krótsza trasa to w ogóle była tak pojebana i mega stroma była ta trasa, żebyśmy się prawie tam wyjebali parę razy. Ale no, fajna adrenalinka była. Chyba wszystkim się podobało, nie?
Aha, ekstra.
<laughs> No.
Jebać góry.
A teraz jeszcze przed nami czterdzieści minut drogi rzekomo, więc droga bez końca ogólnie, nie? O.
Dzień dobry, już mamy kolejny dzień. Wczoraj nie nagrałyśmy, bo Bo nam się nie chciało.
Tak. Wróciłyśmy późno też, koło dziewiętnastej trzydzieści byłyśmy dopiero tutaj w tym apartamenciku i tak mnie nogi bolały, w ogóle byłam tak zmęczona, serio. Tak jak ja uwielbiam chodzić, to ciągłe takie wchodzenie pod górkę i z górki to było tak męczące.
W ogóle z powrotem było tak tragicznie. Ty nie nagrywałaś tego, nie?
No, nie, no gdzie kurwa?
Był śnieg w pewnym momencie.
Ostatni to myśl moja, żeby to nagrywać, serio, ja tylko walczyłam o przetrwanie.
Tak, był śnieg. Szliśmy czarnym szlakiem, był śnieg. My w tych butach takich, wiecie, zwykłych.
Zwykłych takich, ja mam buty od treningu, nie? Wzięłam po prostu,
Tak się wszyscy ślizgaliśmy. Marcin w ogóle ma lęk wysokości i on to już w ogóle serce tak, nie?
no. Ale tam było tak wąsko, dosłownie tak wąsko. I, yy, i tam była taka przepaść w ogóle i tam był sam śnieg i to wszystko tak z ukosu jeszcze szło.
Tak.
Dobrze, że tam były jakieś y, te mm, iglas, iglaste drzewa, to jeszcze można było się chwycić, ale później to już nie było tych iglastych drzew i potem Karina na mnie, a lecę!
No ja w ogóle na Sandrę tam się przewalałam, ślizgałam na tym śniegu, tragedia jakaś, ale udało się przeżyć.
<laughs> Masakra. Jakaś kobieta, no udało się, ale jeszcze jakaś kobieta przed nami tam była to non stop na dupę, potem już się poddała na końcu i na dupie zjechała <laughs> stamtąd.
Ale jak już zeszliśmy z tego bardziej stromego, chyba szliśmy przez półtorej godziny po takim stromym.
No, daliśmy radę. Tak, strasznie długo, no.
Potem już było normalne zejście, bo już byliśmy niżej i
No, i więc wczoraj wróciliśmy, położyliśmy się i...
chyba o dziewiętnastej wróciliśmy, a wychodziliśmy chyba o jedenastej, nie?
No nie wiem, czy nie dziewiętnasta trzydzieści, powiem ci.
No, możliwe.
No coś takiego. No i w każdym razie potem sobie odpoczęliśmy i poszliśmy na jedzenie. W ogóle to my jesteśmy w takim jakby domu ogólnie, nie wiem jak to nazwać.
To jest chyba dom, w którym po prostu jest jeden apartament.
No, bo tu właściciele po prostu mieszkają i pod spodem jest do wynajmu, nie?
Albo dwa. I no, tu mieszkają właściciele.
Mają.
Tak.
No i taki ogródeczek fajny.
Zaraz wam wszystko chyba pokażemy, nie?
Spoko.
Nagramy i wam zrobimy taki tour i w sumie, jeżeli byście chcieli przyjechać, to i będzie dostępny jakby ten, bo to jest apart, nie, Dekor Park, apartament, to możecie, możecie brać, bukować, jeżeli będzie dostępny, bo jest spoko.
Tak, tak. Tak. Tak, jest okej. Znaczy jest wszystko tak, jak powinno być, jest czysto.
Tak.
Eee, no i też mili właściciele są, no.
I blisko, blisko wszystkiego tutaj, tak totalnie w centrum.
Wszystko jest okej. Tylko jedynie co minus to, że doba jest od szesnastej, nie?
Tak, właśnie, doba była od szesnastej, więc jak my wczoraj wyszliśmy o tej jedenastej, no to my w ogóle tutaj nie weszliśmy.
Więc to jest...
Byliśmy, po prostu wyszliśmy z auta, przebraliśmy tam buty i szliśmy, więc dopiero jak wróciliśmy o tej dziewiętnastej trzydzieści, to tutaj weszliśmy.
Mhm. I poszliśmy od razu na te góry, nie? Tak. Także wczoraj pykło, kurde, trzydzieści chyba dwa albo trzy tysiące kroków.
Tak, trzydzieści trzy tysiące kroków zrobiliśmy, także mega aktywnie.
Ja pierdzielę. Masakra. I to cały czas w górę albo w dół, nie? Cały czas. <laughs> Mało co było takiej prostej drogi.
Tak. Tak.
Masakra. No a dzisiaj co mamy w planach? Dzisiaj sobie pochodzimy, nie?
Aha, a jeszcze chyba nie mówiłyśmy, bo jak byliśmy tam wtedy na tym przystanku przed Śnieżką, I jedliśmy sobie, to nigdy tam się nie zatrzymujcie i nie jedzcie nic.
Tak. Mhm.
Nic nie jedzcie.
A tak, Jezus, do... Jezus, żałuję, że ja tego nie nagrałam.
Ja wzięłam gofra z pudrem, który kosztował dziesięć złotych i był tak suchy, że po prostu jakby był z tydzień tam leżał, nie?
Ohydne. Ja pierdolę.
I by go wsadzili do tej gofrownicy, odgrzali i by mi go podali.
No. E, tam w ogóle jest takie żarcie, takie typowo fast foodowe, nie? Więc tam za bardzo uraczyć się nie można. Były tam jakieś obiadki, ale <laughs> no, kurde, naprawdę, ja nie wiem, skąd oni to wzięli w ogóle.
Zapiekanka za dziewiętnaście złotych i to sucha jak wiór, z polana z sosem z Biedronki, także...
E, nie, no także
Także nie polecamy iść do tej knajpy. Jeżeli jedziecie wcześniej niż w lipcu, chociaż nie wiem jak w czerwcu, może w czerwcu, niż w czerwcu, to buty zimowe przystosowane do chodzenia po górach zimą.
w czerwcu może też jeszcze lepiej, no. Tak. No, bo inaczej to nie wejdziecie tam na sam szczyt.
I jedzenie na drogę swoje, bo tam nie ma sensu w ogóle nic brać.
No.
Więc zaraz Wam e, pokażemy tutaj, gdzie e, spaliśmy, bo my już jesteśmy spakowani. Za chwilę e, wychodzimy stąd.
Pochodzimy sobie po prostu i tyle.
Idziemy jeszcze pochodzić trochę po Karpaczu, pewnie na jakiś obiad, nie?
No, pewnie tak. W ogóle tak myślałam, żeby po drodze do nas tam czy nie.
I pojedziemy. Dobra, to pokazujemy Wam ten hotelik.
Powiedzieć, że co?
Teraz idziemy.
Idziemy sobie w jakimś parkiem i zmierzamy ku...
Tak. Czekaj, to może...
Jak to się nazywało?
Y, idziemy na zaporę, na Łomnicę.
Czekaj. Tak.
I tutaj ogólnie jesteśmy w takim, nie wiem, parku.
Ziomek jakiś jest za plecy.
I tutaj jest, to jest duch, duch gór czy coś?
Duch gór. Liczy pora, że pora. Co? Liczy rzepa? Liczy rzepa. <laughs> Liczy rzepa.
Chyba. <laughs> Tak.
Liczy rzepa. Strażnik Karkonoszy mieszka w pałacu skrytym pod górami i tylko czasem z niego wychodzi. To jest ten morda.
Jej. Dobra, to idziemy dalej.
<laughs> Tu mamy jakieś dziwne postaci.
No tutaj mamy nie wiadomo co w sumie.
Ale ładne. Zajebiście to wygląda. Serio.
Takie Egipcjanów, takie gładkie, ale, ale szorstkie kamienie. To byli pierwsi Egipcjanie, którzy budowali piramidy. To są pierwsze początki. Bardzo ładnie wydrążone kamienie przez, przez nich prototyp prawdziwego grobowca faraona.
Tutaj jest dopiero prototyp.
Sandra, masz coś do powiedzenia na ten temat?
Podziwiajcie. Ja archeolog.
Wczoraj jak szliśmy, to był taki wielki głaz i on był X-em oznaczony. <laughs> I gadali, że on jest oznaczony, więc on na pewno był na budowę piramid. Ej, tu mamy jakieś te starożytne, starożytne napisy. Steven, musisz przyjść i przetłumaczyć starożytne napisy.
Patrz, patrz, kurde, tylko ta puszką tutaj.
No, ale to jest zajebiste.
Śnieżkę stąd widać.
Jak ty tam wlazłeś,
Ej, no, jak ty weszłeś tam?
No tu pod tym.
kurwa, tej? Trzymaj mnie, ja spróbuję wejść.
Jak zlecisz, nie?
To i na raz.
Spróbuję, ale...
Mieliśmy w sumie dzisiaj nie chodzić po górach, ale idziemy na punkt widokowy i okazało się, że tu jest bardzo w górę.
To i tak idziemy. <laughs> I się zmęczyliśmy.
Jezus Maria.
Teraz my dotarliśmy do Karpatki. To jest taki punkt widokowy. Widok jest po prostu obłędny, naprawdę przepiękny i zaraz pokażemy.
Roma?
<laughs>
No. I tutaj ogólnie mamy taką mapkę i tutaj jakby są te góry i można sobie zobaczyć, gdzie co jest.
Jezu.
Tutaj mamy Śnieżkę i ona jest tam.
Jakie wytarte ludzie macali to.
No i jakby my wczoraj gdzieś stąd szliśmy tutaj do tego kotła, kotła małego stawu.
Byliśmy mały staw. Tu, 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 tu.
Tutaj aż na Śnieżkę, no prawie, bo nie weszliśmy na ten szczyt, no ale byliśmy tyle. <laughs>
Dobra, my byliśmy tu, a nie na szczycie.
Tak, tu byliśmy i potem wracaliśmy tak gdzieś tutaj, koło, obok kopy, koło wyciągu i gdzieś tu w dół.
W ogóle jestem ciekawa, co to jest ten czarny grzbiet.
Następnym razem przyjedziemy i zrobimy resztę. <laughs>